Na tym etapie pracy z ZBrushem chciałbym wspomnieć o dwóch względnościach, mianowicie względność pędzla w stosunku do geometrii i względność geometrii w stosunku do wymiarów dokumentu. Tak więc skupmy się na razie na tej pierwszej względności i ja w moim przypadku będę pracował standardowym narzędziem, tak więc jego średnica to 64 i wprowadzę pociągnięcie, OK. A następnie przybliżę obiekt, włączę lokal i skorzystam z przesunięcia i nie modyfikuję właściwości mojego narzędzia i wprowadzam kolejne pociągnięcie. Dobrze. I tak, widzimy, że w tej sytuacji udało się uzyskać dwa różne rezultaty, posługując się tym samym narzędziem i tymi samymi parametrami. Tak więc widzimy, iż pędzel pozostaje niezależny w stosunku do wielkości obiektu. Warto pamiętać o tym elemencie, gdyż pracując tym samym narzędziem możemy tworzyć detale, jak i większe zmiany edycyjne. Ok, zajmijmy się teraz względnością geometrii w stosunku do wymiarów dokumentu. Wiemy, że możemy tworzyć dokumenty o różnych wymiarach, co jest dosyć istotne w kontekście ilustracji, gdzie zależy nam na jak większej rozdzielczości. Jednak w przypadku rzeźbienia i modyfikowania geometrii wymiary dokumentu już nie odgrywają takiego znaczenia w kontekście jakości obrazu. Oznacza to, iż możemy z powodzeniem modyfikować geometrię i rzeźbić ją przy małym dokumencie, jak i posługując się dużym dokumentem. Finalnie i tak możemy zapisać nasze narzędzie, a następnie zaimportować je do większego dokumentu i skalować geometrię, gdyż w tym przypadku geometria może być skalowana do dowolnych wymiarów bez utraty jakości. Dobrze, tak więc przykładowo utwórzmy inne wymiary tego dokumentu, czy też zmodyfikujmy wymiary tego dokumentu. Tak więc upuszczę obiekt i skorzystam z Ctrl N i zmienię wymiaru powiedzmy aż do 4000. OK, i skorzystam z Resize. Dobrze. I oddalę obraz mniej więcej w taki sposób, aby móc objąć w moim widoku obszar całego dokumentu. Dobrze. I skorzystam z możliwości załadowania narzędzia i wprowadzę je na scenę. Tak więc widzimy, iż wprowadzając to narzędzie w pewnym momencie pojawiają się skoki w obrazie. Tak więc duże wymiary dokumentów w kontekście naszego narzędzia mogą znacznie wpłynąć na wydajność naszego komputera. Aczkolwiek duży dokument, czy też większy wymiar dokumentu nie wpływa na jakość naszego obiektu. Tak więc tą samą jakość po prostu uzyskamy wprowadzając narzędzie do dokumentu o znacznie mniejszych wymiarach. Oczywiście mam tutaj cały czas na myśli etap edycji naszego narzędzia, czy też geometrii. Tak więc z powodzeniem możemy edytować geometrię w dokumencie o wymiarach 640 na 480, jak i w dokumencie o wymiarach przekraczających nawet 4000 pikseli. Aczkolwiek będzie miało to wpływ na niektóre parametry, tak więc przykładowo największy pędzel w ZBrushu w przypadku dokumentu o takich wymiarach wcale nie jest taki duży. I podobnie sytuacja będzie prezentowała się chociażby z alfa, gdzie poszczególne mapy dysponują konkretnymi wymiarami, czyli wartościami bezwzględnymi. O wiele lepiej po prostu edytować narzędzie, czy też rzeźbić w dokumencie o mniejszych wymiarach, a następnie wprowadzać gotowe narzędzie do dokumentu o większych wymiarach, gdzie tworzymy finalną kompozycję lub ilustrację. Tak więc pamiętajmy o tych względnościach w kontekście ZBrusha, a ja zapraszam już do kolejnego rozdziału.